Jest ze mną dzisiaj nowy towarzysz. Trochę sobie polatam. I mam tu taki super spot. Ciekawe, jaką ma wysokość. Trochę złamany, ale widać, jak dużo wody było przez pewien czas. Nie jestem pewny co do tego, ale będzie dobrze. Dobra, jest ok.
Take off. Point has been updated. Please check it on the map.
Ja widzę tutaj potencjał na drona. Może być dobre ujęcie.
Take off. The home point has been updated.
Nie polecam jazdy z otwartym statywem na rowerze, bo może się łatwo wkręcić w szprychy. Fajnie jest, fajnie jest, tylko mokro, bo ostatnio przez cały tydzień padało, nie? Zapomniałem gąbki na GoPro, więc może być szum wiatru. Taki lekki. Mam dwie nowe, ale oczywiście zapomniałem. Pogoda dzisiaj ładna, było 15 stopni. Ostatnio było słabo, ale widzę fajny spot do drona i fajnie góry widać. Tam nawet na górze jest śnieg. Zobaczymy, jak to z drona będzie wyglądać.
Strasznie czasochłonne jest nagrywanie dronem, rozkładanie sprzętu. Dlatego zostaw łapeczkę w górę i suba. Dzisiaj jest fajnie, taka można powiedzieć złota polska jesień. W końcu. Dobra, jedziemy. Tu jest taki fajny odcinek w dół. Mam nadzieję, że jest cały. O, widzę, że wody przybrało trochę. Chatce na wodzie. Tak jak w Google jest napisane. Ciekawe, jakby tu dronem trochę polatać. Tylko najgorzej, jak wpadnie do wody. <laughs> Jeszcze skilla nie mam. Dalej coś mi stuka, puka w tym amorku. Nie fajnie. Muszę go rozebrać jeszcze raz.
Pogoda fajna, ale trochę czuć gówno. Dobra, jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę i subskrypcję. Pozdrawiam.
Dobra, jest 5 km, ale na to bym nie patrzył, bo to jest dystans z krokomierza, nie z GPS-a. Także nie warto na to patrzeć. Na bieżni było 7, a na zegarku 5, ale to z krokomierza. Wiadomo, GPS będzie lepiej pokazywał.